Nazywam się Ola i jestem uczennicą właśnie drugiego liceum. Przyszliśmy razem z klasą na targi edukacyjne i zapoznawaliśmy się z ofertą właśnie Politechniki. Uważam, że jest to oferta obszerna i z pewnością znajdzie się coś, co będę chciała wybrać w przyszłości.
Nazywam się Galej Kacper, jestem z klasy trzeciej C matematyczno-fizycznej. Na targach póki co mało odwiedziłem. Duży wybór, więc jeszcze ciężko to stwierdzić. Politechniki absolutnie nie wykluczam, nawet też jestem fanem. Jest to jeden z moich pomysłów, ale pewności nie mam.
Jestem Ania i w sumie interesuję się informatyką, specjalnie programowaniem albo grafiką komputerową. Jeszcze nie wiem dokładnie, co wybiorę, ale wiem, że chciałabym iść w tym kierunku. <laughs> Może wybiorę Politechnikę Białostocką.
Cześć, jestem Maciej Sirocki, jestem na targach edukacyjnych w drugim liceum. W przyszłości planuję się wybrać w jeden z kierunków informatycznych, być może właśnie w Politechnice Białostockiej.
Cześć, nazywam się Aneta Dobrzycka. Jesteśmy na targach edukacyjnych w dwa L O T V i przeglądam ofertę zaprezentowaną przez Politechnikę Białostocką. Jest naprawdę duża oferta, jestem zainteresowana i na pewno coś z tego wybiorę.